Witamy na szkoleniu Tworzenie wariantów produktów za pomocą narzędzia Dodaj produkt. Jeśli chcesz opublikować oferty podobnych produktów w sklepie Amazon, ale różnią się one od siebie co najmniej jedną cechą, np. kolorem i rozmiarem lub kolorem, rozmiarem i długością, nie musisz wystawiać każdego z nich osobno. Zamiast tego możesz utworzyć rodzinę wariantów. Jeśli Twój produkt ma różne warianty, ma również nadrzędny kod ASIN i co najmniej jeden podrzędny kod ASIN lub warianty. Na przykład, jeśli sprzedajesz koszulę w różnych rozmiarach i kolorach, koszula reprezentuje nadrzędny kod ASIN. Warianty koszuli, takie jak kolor niebieski i rozmiar M, reprezentują podrzędne kody ASIN. Te warianty są powiązane z pojedynczą stroną szczegółów produktu w sklepie Amazon. Klienci nie będą mogli zobaczyć ani kupić nadrzędnego ASIN, a jego jedynym celem jest połączenie rodziny wariantów. Innymi słowy, artykuł nadrzędny nie jest produktem fizycznym. Można dodać rodzinę wariantów i każdy z jej wariantów podczas tworzenia nowej oferty produktu lub możesz dodać je do istniejącej oferty. Przyjrzyjmy się najpierw, jak dodać rodzinę wariantów podczas tworzenia nowej oferty produktu. Aby uzyskać dostęp do narzędzia dodawania zmian, wybierz ikonę Menu w lewym górnym rogu Seller Central. Najedź kursorem na katalog i wybierz Dodaj produkty. Następnie kliknij Dodaję produkt, który nie jest sprzedawany na Amazon. Po znalezieniu i wybraniu kategorii, która najlepiej opisuje Twój produkt, utworzysz swoją ofertę. Przejdź przez wszystkie karty i wypełnij wszystkie wymagane sekcje. W menu Atrybuty możesz wybrać Wymagane, Odpowiednie lub Wszystkie atrybuty, aby wyświetlić i uzupełnić więcej opcjonalnych pól, za pomocą których możesz podać dodatkowe informacje o produkcie. Jeśli chcesz przejść do tworzenia rodziny wariantów i dodania do niej podrzędnych kodów ASIN, wybierz zakładkę Warianty i wybierz typ wariantu. Reprezentuje on atrybut, który odróżnia każdy z Twoich produktów, na przykład kolor. Pole, które się pojawi, będzie zależało od wyboru. Na przykład, jeśli wybierzesz kolor jako typ wariantu produktu, wprowadzisz każdy sprzedawany kolor dla tego samego produktu. Następnie kliknij Dodaj. Możesz powtórzyć ten krok dla każdego produktu, który chcesz utworzyć w ramach tej konkretnej rodziny wariantów. Możesz wybrać dodatkowe typy wariantów, jeśli produkty różnią się od siebie większą liczbą cech, takich jak rozmiar i długość. Zaktualizuj każdy podrzędny kod ASIN o informacje o ofercie. Obejmuje to SKU sprzedawcy, identyfikator produktu, stan, cenę i ilość. Należy pamiętać, że żadne dwa podrzędne kody ASIN nie mogą mieć identycznych informacji o ofercie.
Wymagane pola dla każdego artykułu są oznaczone gwiazdką i zaznaczone na czerwono. Informacje o produkcie, które wypełniasz w innych sekcjach formularza, zostaną skopiowane do każdego podrzędnego kodu ASIN, ale możesz wprowadzać indywidualne zmiany w każdej podrzędnej ofercie po utworzeniu rodziny wariantów. Po dodaniu każdego podrzędnego kodu ASIN musisz dodać obrazy, edytując każdy podrzędny kod ASIN indywidualnie. Po zakończeniu dodawania podrzędnych kodów ASIN i wypełnieniu wymaganych sekcji dla oferty produktu, wybierz Zapisz i zakończ. Jeśli nie wskazano rodzajów wariantów, nie można utworzyć wariantów produktu, ponieważ nie mają zastosowania lub nie są dozwolone w wybranej kategorii produktów. Nadrzędny kod ASIN można wyświetlić na stronie Zarządzaj zapasami. Aby się tam dostać, wybierz ikonę Menu w lewym górnym rogu Seller Central. Najedź kursorem na zapasy i wybierz Zarządzaj wszystkimi zapasami. Jeśli produkt ma warianty, zobaczysz Warianty w kolumnie Status. Pokażemy również liczbę wariantów danego SKU w nawiasach. Pamiętaj, że nadrzędny kod ASIN nie jest fizycznym przedmiotem na sprzedaż. Jeśli oddzielisz artykuł nadrzędny od jego artykułów podrzędnych, artykuły podrzędne staną się oddzielnymi standardowymi ofertami. Wybierz w menu Warianty, aby zobaczyć każdy podrzędny kod ASIN. W tym przykładzie sprzedawca nie dodał obrazu dla każdego z artykułów podrzędnych produktu, co powoduje, że są one eliminowane z wyników wyszukiwania w sklepie Amazon. Możesz wybrać Edytuj obok podrzędnego kodu ASIN, a następnie kliknąć Obrazy, aby je dodać. Sprzedawca może również edytować lub dodawać informacje do innych sekcji przed wybraniem opcji Zapisz i zakończ. Jeśli chcesz dodać więcej artykułów do tej samej rodziny wariantów, wybierz Edytuj obok nadrzędnego kodu ASIN. Następnie kliknij Warianty i uzupełnij wymagane informacje, tak jak podczas pierwszego konfigurowania rodziny wariantów. Możesz także użyć dolnej części strony, aby zastosować zmiany do istniejącego podrzędnego kodu ASIN lub usunąć go z danego produktu nadrzędnego. Pamiętaj, aby kliknąć Zapisz i zakończ przed wyjściem ze strony. Aby dodać warianty do istniejącej oferty, wróć do strony dodawania produktów i wpisz nazwę lub identyfikator produktu w polu wyszukiwania. Zalecamy użycie identyfikatora produktu, takiego jak UPC, EAN, GTIN lub ISBN, aby uzyskać najbardziej dokładne wyniki. Możesz użyć opcji w sekcji Filtrowanie według kategorii, aby zawęzić wyniki wyszukiwania. Jeśli szukany produkt należy do rodziny wariantów, zobaczysz menu rozwijane Pokaż warianty.
Kliknij w niego, wybierz produkt z listy, który chcesz sprzedać, wybierz warunek i kliknij Sprzedawaj ten produkt. Jeśli obok produktu pojawi się komunikat Niedostępny, wybierz menu rozwijane Pokaż ograniczenia, aby poznać przyczynę i kliknij Dowiedz się więcej, aby uzyskać więcej informacji. Jeśli obok produktu znajduje się przycisk Poproś o umożliwienie sprzedaży, jest to produkt objęty ograniczeniami lub wymaga zatwierdzenia, zanim będzie można go sprzedać w sklepie Amazon. Wybierz przycisk, aby otworzyć wniosek o umożliwienie sprzedaży, którego użyjesz, aby poprosić o umożliwienie publikacji oferty produktu. Wybierz ikonę menu w lewym górnym rogu Seller Central, najedź kursorem na katalog i kliknij Wyświetl wnioski o umożliwienie sprzedaży. Po zatwierdzeniu możesz zaoferować wariant produktu w wybranym stanie. Po znalezieniu i wybraniu wariantu produktu wprowadź informację o ofercie w sekcji Oferta. Zaznaczyliśmy wszystkie wymagane pola symbolem gwiazdki. W menu Atrybuty możesz wybrać wymagane, odpowiednie lub wszystkie atrybuty, aby wyświetlić i uzupełnić więcej opcjonalnych pól, ale można je również dodać do swojej oferty po jej utworzeniu. Po wypełnieniu wymaganych pól, a także dowolnych pól opcjonalnych, wybierz Zapisz i zakończ, aby utworzyć ofertę. Na tym kończy się nasze szkolenie dotyczące tworzenia wariantów produktów za pomocą narzędzia Dodaj produkt. Dziękujemy i życzymy udanej sprzedaży w sklepie Amazon.